Dobry.
Dzień dobry.
A tu już pan czeka, no.
A, to już pan...
Tak, czekam Państwa. Czy mogę Państwu pomóc?
A to jednak jest wicezastępca, tak? Jeden dostępny.
Jestem ja.
Chcielibyśmy rozmawiać z wiceprezydentem.
Przykro mi, muszę ja wam wystarczyć.
A jakby pan się jeszcze przedstawił, bo pan się nie przedstawił.
No, przedstawiłem się na początku, Rafał Łysy.
A jeszcze bym raz prosił.
Chcielibyśmy rozmawiać z wiceprezydentem.
W jakiej sprawie?
No, w prywatnej.
No to musicie się Państwo umówić.
No to chcielibyśmy się umówić.
No to chcielibyśmy się umówić.
No to proszę zostawić informację, zostanie do Państwa wykonany telefon.
Znaczy, chcielibyśmy umówić termin już. My oczywiście wiemy, że wiceprezydent może być zajęty, bo prezydent też jest zajęty, jest na delegacji, nie ma go. Tak więc my wiemy, że to na pewno nie będzie dzisiaj. Dzień dobry.
No ale no to słucham,
Na maila, to pytanie.
Nie no, chcielibyśmy po prostu termin.
no to...
Da radę jakiś termin, tak wie pan.
Ale musi...
Otwiera się kalendarz, szuka się dnia jakiegoś takiego, coś takiego, nie?
Tak.
Zostaniecie, proszę zostawić numer telefonu. Jak będzie taka informacja, no to proszę zostawić maila, zostanie Pani poinformowana.
Ale ja nie będę zostawiać, to jest moja prywatna jakaś tam informacja, numer telefonu. No to bardzo chętnie, tylko chciałabym już jakiś wstępny termin sobie tutaj porozmawiać. No chyba macie kalendarz, tak?
Proszę mi dać do siebie maila, dam Pani znać.
Wiceprezydent ma kalendarz, tak?
Dobry.
Ale naprawdę pan się tutaj będzie szarpał?
Jak właśnie.
Czy pan tutaj za ochronę robi?
Nie, nie, ja się z nikim nie szarpię, tylko
Pan jest bardzo agresywny ogólnie.
Państwo, słucham Pani maila.
Jesteśmy.
Ja się obawiam panu dać tego maila teraz, bo ja nie wiem, co pan będzie do mnie wypisywał. Proszę mnie nie umówić na termin.
Czy będzie Pani uprzejma zapisać maila tutaj Pani?
Ma pan moje imię, nazwisko.
Ja wyjdę z pomieszczenia, żebym nie słyszał, tak?
Mhm.
A jak pan długo wykonuje swoje tutaj, swoją pracę?
Dużo lat.
Dużo lat.
Tak.
Gdzieś tak 10, 15, jak to wygląda? A przechodzi pan jakieś badania takie, nie wiem, bo wie pan, kiepsko pan sobie radzi z emocjami.
10 lat.
Jest pan dosyć agresywny, pan tutaj trzaska drzwiami, biega po tym urzędzie, tak wygląda to naprawdę słabo.
Nie, ani razu nie trzasnąłem drzwiami, nie, ani razu nie przebiegłem po urzędzie.
Wygląda słabo i tak, nie wiem, zastanawiam się, no właśnie obawiam się o pana, sprawdzam pana wiedzę, bo widzę, że ma braki.
Więc czy na ten temat chce Pani ze mną rozmawiać? Dostaniecie Państwo informację na temat możliwego spotkania ewentualnego i będziemy wtedy do Państwa pisać maila.
I bardzo chciałabym, żeby pan, to może zrobimy tak, na następny raz, jak będziemy tutaj przychodzić, to pan się troszkę douczy, zastanowi nad tym, może rozezna się w temacie.
Dziękuję bardzo, bardzo miło mi Państwa było gościć w Sosnowieckim Magistracie.
No nam również było miło, naprawdę, nam dziękujemy panie Łysy, dziękujemy.
Przyjedziemy może jutro, pojutrze, a będziemy wpadać, bo widzimy, że tutaj jest duża gościna.
Będziemy wpadać, będziemy wpadać.
Widzę, że pan jest dosyć osobą kompetentną, lubimy z panem rozmawiać.
Tak.
Miłego dnia Państwu życzę.
Dobrze, pozdrawiamy. Sprawdzimy pana oświadczenie majątkowe i nie omieszkam zrobić. O, jest i Straż Miejska.
Wywiad.
Dzień dobry, tutaj dwie osoby są bez maseczek.
Dzień dobry. Zapraszamy, zapraszamy, bo tutaj mamy dwie osoby bez maseczek.
Tutaj są dwóch pracowników bez maseczek.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tak, to tutaj.
Ale co się dzieje?
No, na nas
No, mamy tutaj panie bez
Państwo nie chce
wezwano.
maseczek.
założyć maseczek.
No ale jak tutaj połowa pracowników nie ma maseczek.
To dlaczego pan jest taki zdenerwowany? Bo musiał pan przyjechać, pracę wykonywać.
Ja pani mówię, no pani... Co, pani będzie mnie teraz egzaminować?
No, <laughs> ale niech pan się nie obawia, może nie będzie tak źle, może nie będzie tak źle.
No więc... Ja się nie... No więc...
No to tam właśnie dwie panie nie mają maseczek.
To...
No chcielibyśmy też gościć tutaj dwie panie.
A pan... Zaczniemy od pana może, dobrze?
No i to.
Czyli...
Tej pani, czyli co, brak maseczki?
Brak maseczki, dobrze.
Tak.
A na jakiej podstawie możecie państwo żądać naszych danych? Jaki to jest artykuł?
Artykuł 116, paragraf 1a Kodeksu Wykroczeń.
To jest kodeks wykroczeń. A na jakiej podstawie Straż Miejska może sprawdzać dane osoby, do której przyjeżdża?
Tak. Ustawy o policji.
Nie jesteście policją.
Ale Straż Miejska powołana jest na podstawie ustawy o policji.
Ustawy o gminnych.
Straż Miejska ma swoją ustawę, która im daje...
Proszę pani, ja pani tłumaczę, ja pani dodatkowe pytania zadaję, tak?
No to na jakiej podstawie może pan żądać ode mnie danych? No jaki to jest artykuł?
Powiedziałem, więcej nie będę powtarzał, przecież nie będę w kółko powtarzał.
No ale ma pan obowiązek mi tutaj powtórzyć te artykuły, no przecież podejmuje pan czynności.
Pan tutaj chciał pan zobaczyć.
Dobrze, dobrze.
No, więc koniec.
Proszę tutaj koleżance powiedzieć, tak?
Ale...
Ale maseczkę proszę państwa założoną.
O co?
Ale jak?
No tak jak poinformowałam oświadczeniem, ja mam zaświadczenie.
Pani ma... Proszę pokazać.
Ale no i tutaj dochodzimy do takiej sprawy, że pan nie jest upoważniony do tego, żeby zaglądać do tak wrażliwych danych.
No to... Ja pani podałem podstawę prawną, wykroczenie z artykułu, które...
Nie ma pan umocowania prawnego do zaglądania do tak wrażliwych danych. No tak, wykroczenie rozumiem, ale jaki jeszcze artykuł daje panu prawo zajrzeć w moje dane?
Ale co...
No musi pan znać podstawę.
Mnie wystarczy artykuł, który pani powie wykroczenie.
Mhm.
Coś więcej?
No wykroczenie, tak?
No czego pani nie rozumie?
No i jaki jeszcze artykuł?
Czego pani nie rozumie?
No ale pan czego nie rozumie?
Artykuł 116 paragraf 1.
No to jest artykuł z kodeksu wykroczeń, tak?
No i co? No to jest wykroczenie, tak? Ale co pani chce? Upoważnienie do nakładania mandatu?
Nie, nie, nie. Ja chcę dowiedzieć się, na jakiej podstawie Straż Miejska może przyjść i żądać mojego dowodu osobistego i zaglądania w zaświadczenia medyczne.
Po popełnieniu wykroczenia i artykuł pani podaje więcej, no cóż ja mogę pani powiedzieć?
No chciałabym wiedzieć. No tak, no popełniono wykroczenie.
Pani będzie w kółko to samo pytanie zadawać?
No a pan w kółko też to samo, tylko 116, 116, no ale pan nie wie, co, jaka treść jest.
Kodeksu wykroczeń, tak.
No, no.
Kto wbrew obowiązkowi nie zasłania ust i nosa w przestrzeni zamkniętej.
I gdzie ten artykuł przekierowywuje? Przekierowywuje do... No pan nie wie.
Ale do czego ma przekazać?
No olał czy wyłączenia.
Nigdzie nie odsyła, proszę pani. To jest z wykonawczym tym artykułem z karą.
Wie pan, że zdaje sobie pan sprawę.
Co jeszcze chce pani wiedzieć? No pani nie rozumie, no. Albo pani udaje, że nie rozumie i głupie pytania pani zadaje, no.
No na jakiej podstawie Straż Miejska, na jakiej podstawie Straż Miejska, brawo, artykuł 12.
Artykuł 12 ustęp 3 ustawy o sądach gminnych.
Do czego artykuł 12 przekierowywuje, bo on tam mówi o pewnych rzeczach, że Straż Miejska może wykonywać pewne
Ale pani będzie w kółko pytać, że kto powołał i...
Nie, może legitymować
czynności,
Pani ma to...
osoby.
może legitymować osobę, ale tylko w wyjątkowych wypadkach.
Tak.
W jakich?
Czyli popełnienia wykroczenia na przykład.
Brawo. I teraz chciałabym się dowiedzieć, na jakiej podstawie chcecie Państwo moje zaświadczenie. Jaki artykuł Wam daje możliwość zaglądania w zaświadczenie medyczne?
Popełnienia wykroczenia, no pani w kółko to samo.
Nie popełnienie wykroczenia, ja z panem nie rozumiem, bo pan nie rozumie w ogóle.
No jak to?
Popełnienie wykroczenia nie jest podstawą do zajrzenia do zaświadczenia.
Pani... <laughs>
Jakiś inny przepis wam daje taką możliwość? Ktoś wie? Proszę śmiało się zgłaszać.
A pani wie?
Ja wiem, ja wiem.
A pani wie?
Proszę się zgłaszać.
Tak?
Jak pan wie?
Tak, no to może podpowie nam pani. Bo myśmy swoje podstawy prawne do legitymowania i nakładania grzywien w postaci mandatu karnego pani podali.
No ja poczekam może. No.
Pani coś zaczyna tak.
Mhm. Dobrze, to ja wam powiem, dzisiaj będę miła, bo już ostatnio słabo wypadliście, to wam dzisiaj powiem. Rozporządzenie wam dało takie uprawnienia do zaglądania, do zaświadczenia, a zacznijmy od tego, że rozporządzenie nie może tak szeroko ingerować w życie społeczne i nie może pozwalać Straży Miejskiej, która ma tak niskie kompetencje,
Ja przerwę, bo który nie będę słuchał. Proszę pani, rozporządzenie nie zmienia kodeksu wykroczeń. I
No pan, widzę, tutaj w ogóle nie rozumie. Mam nadzieję, że pan trochę zrozumiał, tak? Że artykuł 116 nie daje możliwości zaglądania zaświadczenia medycznego, daje to rozporządzenie, a rozporządzenie jest bezprawne, ponieważ ono swoją treścią nie może tak ingerować w takie dane.
Na podstawie tego artykułu jest.
I ja panu oświadczam, że mam zaświadczenie zwalniające.
Mhm.
I wy nie Nie jesteście organem kompetentnym do zaglądania do tego zaświadczenia.
I już pani mówię, że osoba może być zwolniona z zasłaniania pod warunkiem okazania takiego upoważnienia.
Mhm. Tak.
A jeżeli jesteśmy organem upoważnionym do nakładania grzywien z tego mandatu, również do kontroli z tego artykułu.
Co nakazuje wam... Mhm. Nie wiem, czy się orientowaliście panowie, ale wy jako osoby, jako Straż Miejska o tak niskich kompetencjach nie jesteście tutaj zasadni do wystawiania wniosków do sądu o ukaranie na podstawie tego.
No widzi pani, no, pani za sąd się wypowiada, za wszystkich się wypowiada.
Ale to jest pani zdanie. No.
No ja chcę pana trochę podszkolić, żeby pan się troszkę zrozumiał, bo pan przyjeżdża, nęka mnie prawnie i pan coś ode mnie chce.
No widzi, skoro, ale z czego pani musiała siebie podszkolić, bo pani głupstwa gada, bo jak gdyby sąd nie miał podstaw, to by nie przyjmował tych wniosków.
Ale wie pan, że te wnioski, one są wszystkie wygrywane na moją korzyść.
No nie wszystkie, no nie wszystkie, a skąd pani to wie?
Ja mam wyroki, które mówią o tym, że rozporządzenie jest niezgodne z prawem.
Ale proszę pani, ale po wprowadzeniu tego artykułu 116 1, paragraf 1a, zna pani chociaż jeden wyrok?
Ja się z panem zgodzę, że to jest wprowadzone. Ja się z panem zgodzę, ale pan nie zdaje sobie sprawy, że ten artykuł odsyła do jakiego? Do zapobiegania i zwalczaniu chorób zakaźnych, który tam określa warunki, w których można żądać tego artykułu 116. No pan nie wie o tym. Ja nie będę pana też szkolić, bo to jest no, głębokie prawo, które trzeba rozumieć. A tutaj widzę, jest kiepsko. Ja się panu wylegitymuję i daję panu ustne oświadczenie, że ja mam zaświadczenie lekarskie, ale ja państwu nie okażę.
Ale pani ma okazać.
Ja państwu nie okażę, bo wy nie jesteście do tego umocowani, żeby wam okazać.
Będziemy się szkolić, nie będziemy się tłumaczyć, nie będziemy egzaminów
Dobra.
A ja wiem, no macie kiepsko ze szkoleniem, nie chcecie się szkolić, trochę
u pani zdawać. No dobrze, dobrze.
A ja mam teraz pytanie, bo rozumiem, że teraz mnie pan spisuje.
na bakier ze szkołą.
Zostaliście tutaj wezwani przez kogo?
Przez
Przez pana Łysego.
To znaczy nam przekazał to dyżurny
osobę, którą utrudnia pan pracę.
Dyżurny, tak?
Straży Miejskiej.
Jak?
A kto mu to zgłosił, ja tego nie wiem, nie?
Dobrze, i ja teraz na przykład, jeżeli bym chciał zgłosić tutaj, bo tutaj jest dużo pracowników, którzy są też bez maseczek. Panowie teraz chcą ode mnie maseczki, chociaż tutaj praktycznie pracownicy magistrat,
Praktycznie wszyscy. To nie jest
Przeczytanie
ale ja...
szyba.
rozporządzenia wojewody, co kto ma nosić.
To nie jest szyba, niech pan zerknie. Niech pan zerknie z tej strony.
No z tej strony się petentów przyjmuje tutaj.
Miałem
Petentów się tutaj przyjmuje.
Ja się przyjmowałam z tej strony.
Ale petentów się tutaj przyjmuje.
Proszę pana, to jest śmieszne, bo wie pan, że to jest kawałek pleksji, który nie chroni przed niczym i to musimy
Nie przestrzegają, bo rozumiem, że tutaj...
Mhm.
dojść do tego, czy chronimy się przed wirusem, czy udajemy, że mamy kawałek pleksji, który chroni nas wszystkich.
No, długo.
Bo jeśli tak, no to proszę pana, ja mam pleksji przed sobą i to powinno pomóc, tak? Bo to też jest plastikowe, tak jak tamta pani ma tam, to ja mam tutaj.
Mogę moment?
Za chwileczkę, za chwileczkę.
Ale ja nic więcej nie będę mówił do państwa, bo ja już skończyłem.
Ale nie, ale ja mam...
Bo ja rozumiem, że pan wyczerpał swoją wiedzę, tak?
Ale proszę pana, ja nie skończyłem, ponieważ pan mnie teraz legitymuje i rozumiem, że pan teraz przejdzie po całym urzędzie i wylegitymuje wszystkich, bo jeżeli tylko mnie pan wylegitymuje, no to ja panu zgłaszam, że tam są dwie osoby bez maseczek.
Dobra. Jeśli będzie zgłoszenie, tak. No to dobrze, ale może skończymy z panem, a później będziemy dalej.
Czy za chwilę pan... Okej, i przejdziemy się po wszystkich...
Nigdzie pan ze mną nie będzie chodził.
Ale ja będę zgłaszać, w których pokojach są ludzie bez maseczki. Ja pana teraz informuję, żeby... Bo ja,
Niech pan da ten dokument.
Co to za wybiórcze traktowanie
ale...
Jakie wybiórcze?
zgłoszenia?
Jakie wybiórcze?
No bo tu pan pójdzie, tam pan nie pójdzie.
Najpierw musimy skończyć jedną sprawę, a później będziemy dalej.
Mhm.
Może pan nagrywać, przepraszam, bo wieje. Jak pan wejdzie, będzie pan nagrywał.
Interwencję możemy nagrywać.
Proszę pana, proszę nie utrudniać
Jesteśmy w trakcie
Ale to pan teraz...
pracy.
interwencji dziennikarskiej.
Proszę mnie...
Proszę nie utrudniać pracy
Co pan... Ale...
Jesteśmy w trakcie interwencji dziennikarskiej, proszę pana.
urzędu. Nie.
Tak!
Kończą koledzy interwencję.
No.
Tutaj w stosunku do państwa i państwo, nie wiem, mają sprawę do załatwienia?
Pana czynności mogą być nagrywane. Pan jest publicznym funkcjonariuszem.
Zgłaszamy tutaj, że na terenie magistratu wiele osób nie stosuje się do obowiązku zasłaniania nosa i ust, tak jak nas teraz tutaj nakłania się do tej czynności.
Nie nakłaniamy, tylko egzekwujemy prawo.
Ale jakie prawo?
Dobrze, ja tutaj zgłaszam,
No, w kraju, w którym żyjemy.
A no...
że
Przekazałem pani to raz i to jest obowiązujący przepis.
Aha, no bo pan przekazał, tak? To jest obowiązujący przepis.
Tak.
A czy doszkalacie się w takim zakresie, że Straż Miejska nie może wystawiać wniosków o ukaranie za brak maseczki? Czy ktoś wam o tym powiedział? Bo są wyroki sądów.
Ale to jest pani zdanie na ten temat.
Nie, to są wyroki sądów, które o tym mówią jasno, że nie jesteście kompetentni
Nie wysłał pan maila,
Cieszy mnie to.
do tego.
była Teraz to się zmieniło, no.
Wyroki nie są naszą sprawą. My się stosujemy do przepisów.
No ja widzę właśnie, że wiele rzeczy nie jest waszą sprawą.
mojego redakcyjnego maila pod telefon.
Wiele rzeczy, tak samo jak tamte panie bez maseczek, jak te panie niżej bez
Utrzymuję sobie swoją prywatność i maila tylko dla pana.
Ale proszę panią,
maseczek, to nie jest waszą sprawą.
Wolę skierować do sądu, żeby nie nadużyć swoich uprawnień, jak pani powiedziała.
Ale to jest zapychanie sądu, wie pan o tym.
Także dobrze.
Sąd później nie funkcjonuje
Wie pani co?
ale my nie decydujemy.
należycie. Powinien zaoferować, tak, powinien.
Ale powinien, ale czy nie musi?
Nie, nie, musi zaoferować, bo to jest twoje prawo, żeby odmówić.
Tak, ja bym chciał skorzystać ze swojego prawa. Czy proszę pana...
No ja skończyłem.
Ale nie, ja nie, proszę pana, bo ja nie mam czasu ogólnie na sądy, pan mi nawet nie zaoferował mandatu.
Nie mam więcej nic do powiedzenia.
Przepraszam, proszę pana, tutaj są łamane prawa moje.
Ale został...
Bo pan wziął moje dokumenty i nawet pan nie powiedział mi.
Leszek, nakładasz mandat?
Pan powiedział, że działamy bezprawnie,
To pani powiedziała.
Nie ma sprawy.
pani.
Pan może mówić, co chce.
Znaczy, ale mogę ale pan mi nie zaoferował.
Pan może mówić, co chce.
No więc dobrze, 500 zł mandat pan przyjmuje.
Nakładasz mandat?
Nie przyjmuję.
Czyli odmowa
No widzi pan, no i po co?
Tak, no ale wykonał
przyjęcia mandatu.
Przecież dał pan do zrozumienia wcześniej, że pan nie przyjmie,
pan swoją czynność.
Dobrze.
To ale chodziło o sam proces wykonania pewnych czynności.
działamy bezprawnie, nie możemy składać wniosków do sądów, tak było.
500 zł mandatu chciał mi pan dać zabrać maseczki w magistracie.
No więc pan.
Okej, teraz idziemy tutaj, zgłaszamy tutaj.
Ja muszę odzwonić tej pani, jak to wygląda.
Panie Łysy, mamy takie pytanie odnośnie tego, że tutaj w różnych miejscach, w pokojach ludzie nie zakrywają ust i nosa.
Słucham panią.
Ale jak to się skończyło?
Jak pan się do tego odniesie?
W przestrzeni wspólnej zakrywają.
W przestrzeni wspólnej, ale rozumiem, jak tam wspólnie parę osób wchodzi, to już nie jest wspólnie.
Tak, na korytarzach. To są...
Bo nie wiem, czy my walczymy przeciwko wirusowi, czy tylko o noszenie maseczek, bo tam widzieliśmy, że nie, byliśmy na dole, widzieliśmy, że nie, w pokojach mają niepozakładane, to rozumiem.
W przestrzeni wspólnej zakładają. Zakładają. Jak pani widzi. Ale gdzie na dole?
No na dole jest jakieś szkolenie czy coś, tak więc widzieliśmy, że tam osoby siedzą.
To poproszę następnym razem o zgłoszenie.
No zgłosiliśmy właśnie.
Sekretarz, o dzień dobry panie sekretarzu, tutaj pytanie, bo w sumie szukamy właśnie.
Mhm.
No coś chwileczkę, czymś mogę pomóc? Coś?
Nie, dziękuję bardzo.
Szukamy kogoś kompetentnego, widzę, że panie sekretarze miasta z prezydentem nie udało nam się porozmawiać, z wiceprezydentem też, z drugim wiceprezydentem też.
Trzymajmy dystans, dobrze?
Dobrze.
Dobra. I tutaj, jasne.
Ja jestem zwolennikiem.
I tutaj pytanie do pana. Całkiem niedawno odbyło się zgromadzenie metropolii GZM, tak? Podczas której pan Arkadiusz Chęciński wyraził swoją opinię na temat tego, aby pan premier przyspieszył wprowadzenie prawne weryfikację statusu zaszczepienia.
Projektu ustawy, tak?
Tak. Jest ogólnie największym orędownikiem w metropolii, tutaj w regionie. No i chcielibyśmy prosić o komentarz, jak to się ma, jeżeli chodzi o prawo i
Ale to proszę mnie o komentarz pana prezydenta. Ja jestem sekretarzem miasta, a nie pana prezydenta.
I właśnie tutaj zachodzi ten problem, że
Ja już, panie
Proszę mi
próbujemy z kimś
sekretarzu,
wybaczyć.
porozmawiać,
ja już państwu tłumaczyłem, że do kontaktów z mediami jest rzecznik prasowy.
Proszę mi wybaczyć. No, jest
który nic nie wie.
Który nic nie wie.
rzecznik, no ale pani...
Oczywiście, że państwo tu usilnie atakują nawet mieszkańców, którzy przychodzą na dole.
Ale to nawet nie atakujemy, zadajemy pytania odnośnie segregacji sanitarnej wprowadzonej.
Ja państwu odpowiedziałem na to pytanie, skoro pan prezydent zagłosował na Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii za wprowadzeniem tej ustawy, to widocznie taka decyzja, tak, to jest pani ocena, to nie jest segregacja sanitarna.
Pan kompletnie na nic nie odpowiedział, nie wiem, na jakim pan świecie żyje, ale rozmawialiśmy, pan nic nie odpowiedział. Chcemy rozmawiać z jakąś osobą kompetentną. Czyli popieracie segregację sanitarną, tak? No znaczy, jeśli osoba, która jest zaszczepiona, ma więcej praw, osoba niezaszczepiona ma mniej, to dochodzi do jakiejś segregacji.
Popieramy jak najszybsze wyjście z pandemii. Panie, proszę bardzo.
Nie znam tego zapisu, tego czego tam było tam dokładnie. Natomiast w pełni popieram pana prezydenta co do jego działalności w zakresie jak najszybszego wyjścia z tego problemu, jakim jest pandemia.
Dobrze.
I tyle.
Mhm.
Tyle mam do powiedzenia.
Obojętnie jakimi kosztami i środkami, tak?
Dziękuję bardzo. To jest pani zdanie i to jest pani mi cały czas próbuje coś wepchnąć w moje usta.
Znaczy, zadaję pytanie.
I cały czas mi pani przerywa i cały czas mi pani wpycha coś w usta.
Nie, zadaję pytanie.
Przepraszam bardzo, w tej formie nie będę rozmawiał.
Ile pan dostał podwyżki? Nie wie pan ile.
Niestety nie pamiętam.
A to jest taki wniosek ustny, który składamy, chcielibyśmy wiedzieć.
Ustny.
Proszę utrzymać dystans. Bardzo proszę.
Ale utrzymujemy dystans, proszę się nie obawiać, ten patyk ma tutaj więcej jak metr.
To proszę. Tak, no na pewno, ze 2 metry ma pewnie. Dziękuję bardzo.
Tyle co pan. Przepraszam, a ja mam takie pytanie, dlaczego to tak długo trwa? Jest jakiś powód do opóźniania tej interwencji tam w tym pokoju?
Jeszcze tam kolega sprawdza, jakie są tutaj warunki zgodnie z rozporządzeniem, kiedy pracownicy mogą mieć maseczki, kiedy nie, jak to tam jest, nie?
Aha, czyli sprawdzacie, jak tutaj się reguluje. Bo...
Zgodnie z rozporządzeniem.
Czyli generalnie przy obsłudze petenta tak, bez obsługi nie.
Tak.
Dobra.
Słuchamy, czy dowiedział pan się, jak powinno to wyglądać prawnie?
Interwencja.
Bo wiem, że nie wiedzieliście państwo, jak powinno to wyglądać w urzędzie.
Ale ja może nie dać, wytłumaczył państwu, no nie w
Ale ja nie, pani domniemuje w tej chwili.
Nie, kolega potwierdził, że pan poszedł sprawdzić, jakie są warunki tutaj.
kółko 10 razy to samo.
A ja nie, ja poszedłem sobie sprawdzać zupełnie inną interwencję, nie dotyczącą maseczek, nie dotyczącą...
Mhm. Tylko wie pan, ja tam podeszłam i słyszałam, tak więc jestem pewna, że pan sprawdzał, jakie są warunki tutaj, gdzie trzeba mieć maseczkę, a gdzie jej nie trzeba mieć.
Ale to wie pani, no... Ale to jest pani domniemanie.
Nie no, to jest fakt, nagrane, to jest fakt.
Może pani, ale proszę panią, może pani to zgłosić do sądu, że jestem, że nie znam przepisów.
Ale to znaczy nie, no ja po prostu pytam, czy
To ja, państwo wrócili do nas.
Państwo wrócili. Dziękujemy, że pani poinformowała pana Łysego, ale no tutaj chyba...
No to jest rzecznik prasowy, więc jeżeli państwo macie jakieś pytania...
Ale my tutaj nie przeprowadzamy już z nim żadnych rozmów, bo on jest niekompetentny, tak więc my tutaj tylko dokumentujemy tutaj interwencję Straży Miejskiej i tyle.
Bardzo, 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 bardzo niekompetentny.
No ale to proszę zachować odległość, tak?
Ale proszę pana,
Mam maseczkę.
Nie ma pan maseczki.
nie ma pan maseczki, bo ma pan kołnierz. Proszę pana, nie, jest.
A jaka jest definicja, proszę pana, maseczki? Proszę nie dotykać sprzętu.
Proszę, proszę, proszę pana, co pan robi?
Proszę nie dotykać,
Co pan robi?
Ale pan będzie uprzejmy przejść za pleksę.
proszę nie dotykać sprzętu.
Ale co pan teraz zrobił?
Proszę przejść za pleksę.
Pana mamy po prostu siłą pana usunąć to.
Nie, spokojnie, nie będziemy używać żadnej siły.
Proszę przejść za pleksę. Proszę przejść za pleksę.
Proszę przejść za pleksę.
Albo założyć maseczkę.
Bardzo nerwowy.
Troszkę, no, może jakaś herbata z melisą albo cokolwiek.
Ale ja jestem spokojny, tylko wasze zachowanie takie prowokujące jest.
Prowokujący to pan jest niestety, bo przyjeżdżacie, nie wiecie na jakiej podstawie, a tutaj chcecie się rządzić i jeszcze za sprzęt łapiecie.
Tak. Ale to wy...
I szybkie pytanie, czy oferował pan jakiś mandat?
Ale ja nie mam obowiązku informowania Państwa, jak się zakończyła interwencja.
Ale właśnie tutaj jest interwencja.
Interwencja jest podjęta, zakończona i na tym kończymy.
Mhm.
Do widzenia.
Dobrze, a czy będą panowie jeszcze tutaj gdzieś iść na dół, bo na dole też są osoby bez maseczek?
Proszę Panią, może Pani chodzić.
A co pani ochrony potrzebuje, czy towarzystwa?
No znaczy, nie wiem, no tak się zachowujecie, przyjeżdżacie tutaj jak ochrona na zlecenie pana Łysego, którego właśnie mijamy.
Nie, do osób, które nie przestrzegają ogólnie przyjętych
Idziemy? Idziemy.
No to ja panu też zgłaszam, że są osoby, które nie przestrzegają wymyślonych jakichś tam rozporządzeń przez państwa.
zasad. Nie widzę. Nie widzę.
Proszę Panią, nie widzę w przejściach wspólnych, żeby się ktoś przemieszczał bez maseczki, proszę Państwa.
Na dole. Znaczy, wie pan co, na dole jest szkolenie, widzieliśmy tam kilka osób bez maseczek i chcielibyśmy to sprawdzić.
Ale pan sekretarz wyjaśni pani, gdzie obowiązują.
Ale pan sekretarz nie jest od tego, żeby nakładać mandaty i sprawdzać dane osobowe osób.
Natomiast
Prawda? Dlaczego uciekacie teraz?
Ale my nie uciekamy, wychodzimy,
my idziemy do swoich zajęć,
Nie podejmujecie
proszę Panią,
proszę pani.
czynności na zgłoszenie obywatela. Panu pokój.
ja nie będę chodził po całym urzędzie, bo
Do pana, do...
No ale jest łamany przepis, na który my dostaliśmy skierowanie do sądu, tak?
ja mam inne... Nie, proszę Panią.
Jest łamany przepis,
Tak, tak.
Ale to nie jest skierowanie, tylko to jest wniosek skierowany został.
no to
Proszę używać prawidłowej terminologii.
wniosek został skierowany. Proszę pana, a proszę się stosować do prawa. Jeśli panu zgłaszamy coś, to proszę podjąć interwencję.
Dlaczego nie podejmuje pan
No jest pan
Ale
interwencję?
obowiązany do tego.
ja mam obowiązek podjęcia interwencji do pomieszczeń
Mhm.
To ja dobrze.
wspólnych, czyli korytarze, klatki schodowe.
A przy szkoleniu to też jest jakieś pomieszczenie wspólne, bo tam jest więcej osób.
Ale tam, ale ja...
Ja nie wiem, czy my walczymy, ale my walczymy przeciwko...
Ale ja nie wiem, czy tam są szkolenia, proszę panią, bo ja nie wiem, ja sobie nie zdaję sprawy z tego, jaka jest organizacja prawa.
Niech pan mi powie tylko. Mhm. No z wielu rzeczy.
Dziękuję pani bardzo, do widzenia.
Niech pan mi powie, czy my walczymy z wirusem, czy noszeniem maseczek? Bo jeśli byśmy walczyli z wirusem, to każde takie zgłoszenie, jeśli są osoby nawet w pomieszczeniu bez maseczek, powinno być reagowane i zgłaszane nawet do sanepidu. A jeśli walczymy tylko i wyłącznie o maseczki i pieniądze z nich, tak, z mandatów, no to mamy inną sprawę, tak?
1 do 10.
Nie jest wam wstyd takich rzeczy robić? Wstyd!